Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy unboxing, a dokładnie unbagging skrzydła, o którym po raz chyba pierwszy nie wiem naprawdę nic. Nie przeczytałem, co to jest, ale wygląda na małe, fajne i ma inną torebkę niż wszystkie dotychczasowe skrzydła. To jest Hike and Cruise 25 metrów w kolorze modern. Tutaj ktoś sobie uprościł kilku literek, nie napisał, ale jest to Hike and Cruise 25 w kolorze modern. Zaczniemy od tego, że worek jest troszeczkę inny niż wszystkie. Jest tu suwaczek, taki fajny. No i on jest zapewne po to, żeby skrzydło lepiej wentylować. No to jest fajne. Zajrzymy do środka. Tradycyjnie zaczniemy od dokumentów. Nic więcej tu nie ma. Każde skrzydło Dudka jest dostarczane z takim woreczkiem, który może być również plecakiem. To jest fajne. A w środku rękaw, wskaźnik wiatru, czapka z nowym logo firmy Dudek. No i tu mamy coś. Przyznam się, że nie przeczytałem, tak jak powiedziałem, instrukcję. Więc mamy tutaj takie wykałaczki. Jeszcze nie wiem, do czego służą. Zobaczymy. Zestaw naprawczy, czyli łatka, linka zapasowa, taka bezoplotowa, cienka, naklejki i cek wskaźnik wiatru. I dokumenty. Dokumenty są w języku angielskim, gdyż jest to skrzydło jeszcze nie wypuszczone na rynek polski, ale zaraz będzie. No i mamy tutaj informacje na temat skrzydła, dopuszczenie do lotów jest i instrukcja obsługi na pendrive'ie. I to jest wszystko w naszym woreczku. Obiecuję, że w oddzielnym filmie powiemy, do czego służą te wykałaczki. Chowamy i zajrzymy do skrzydła. Skrzydło jest uszyte z bardzo lekkiego materiału, takiego samego jak chyba jak Run and Fly. Cienka taśma kompresyjna. Rozłożymy skrzydło.
Dzisiaj dość, dość mocno wieje. Troszeczkę przytrzymamy skrzydło, żeby pokazać, jak wygląda. Jest to skrzydło, jak widać, dwupowłokowe. Wydawałoby się standardowe, ale jest naprawdę lekkie. Czuć, że ten materiał jest cieniutki. Logo Hike and Cruise. Zobaczmy, że wszystkie liny galerii są bezoplotowe. Tutaj niektóre są takie naprawdę bardzo cienkie, niektóre trochę grubsze. Ale zobaczmy, że naprawdę są cienkie. Same wloty powietrza też są malutkie. Więc sugeruje to, że paralotnia będzie dobrze latać. Teraz pokażemy taśmy. Taśmy są zrobione z naprawdę cienkiej, to chyba dynema jest dynemy. Sterówka taka filigranowa. I spróbujemy postawić skrzydło. Chodzi nad głowę bardzo lekko i nie ucieknie nad głowę. A tak pół żartem, pół serio, to wkrótce zrobimy pełny test tego skrzydła z napędem, z wózkiem i zobaczymy, czy jest to dobra propozycja dla pilotów latających z silnikiem. Dziękuję bardzo. Teraz ja nie wiem.